Here I go, out to sea again. The sunshine fills my hair, and dreams hang in the air. Gulls in the sky and in my blue eyes. You know it feels unfair. There's magic everywhere. Look at me standing here on my own again, up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to hide and cry. It's a wonderful, wonderful life. No need to run. Sun's in your eyes, it is in your hair. They seem to hate you because you're there. And I need a friend, oh I need a friend to make me happy. Not stand here on my own. Look at me standing here on my own again, up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to hide and cry. It's a wonderful, wonderful life.
No, jesteśmy na tej kolejnej działce. Tutaj mamy odmianę Banatus. Kurde, no pierwszy rok jakby z centrali brana. Stanowisko po rzepaku. I kurde, gdyby nie Nie wiem, jak ten chwast się dokładnie nazywa. Ja to gadam na to koński badyl, nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, tak dziadek kiedyś gadał i tak się przyjęło. No jest tam, tak jakby ono się posiało w wcześniejszej uprawie, co tutaj była też przed rzepakiem kończyzna i właśnie w tej kończyźnie, tak jakby w nasieniu był ten koński badyl. No i to ciężko to zwalczyć. No sami widzieliście, wszystkie działki były tym samym opryskiem pryskane na jesieni, tak jakby od chwastu, cała tak jakby ochrona, jak i skracanie czy nawożenie. Każda działka była tym samym pryskana. No i jest różnica tutaj. Kurde, jakby tak się zakręciło około 8 ton. Zajebiście by było. No ale to jak widać, to samo z siebie się tutaj kotłuje. Tu nie trzeba nic za bardzo mówić. Na tej wcześniejszej działce, gdzie zaczynaliśmy, no tam nie nagrywałem, bo nie miałem, w sensie nie miałem GoPro, tylko drona na szybkości wziąłem i no niby tam nie było jakichś chwastów, tylko że no słabsza ziemia, no już nie było tak jak tutaj, że o, możecie zaobserwować, że zwolniłem, bo też dobra sprawa jest, gdy kombajn właśnie posiada te czujniki strat, bo jeszcze nie jestem takim <laughs> operatorem, nie wiadomo jakim, żeby wiedzieć. No w sumie to nikt nie wie, czy gubi, czy nie gubi, trzeba wysiadać, no. To tak jak jesteśmy na działkach, no to jak tata kosi, to ja tam co jakiś czas sprawdzam, czy właśnie w słomie jest domłócone, czy domłaca właśnie nam te kłoski, czy jak jest rozrzutnik ten plew, czy nie widać właśnie po rozrzuceniu na całości jakiś ziarek. No wiadomo, to nie jest tak, że co do jednego ziarka nam zbierze, bo i też jak gdzieś jakiś poślad jest, to kombajn go wygoni. Ale bardzo dobra sprawa jest właśnie z tym rozrzutnikiem plew, bo tak jak Później jakby nie było go, no to za sitami cały czas leci w jednym rzędzie. A tutaj już mamy na całej powierzchni równomiernie rozrzucone. Najgorsze są te wjazdy, żeby zaraz gdzieś ładnie podebrać to wszystko. Żeby to właśnie ładnie wszystko podebrać. No tak jak też się w sensie zakula, to też częściowo nam przygniecie po tej stronie. I właśnie, żeby to ładnie wszystko podebrać, trzeba uważać. Tak jakby taki pierwszy rok mojego koszenia. Coś tam w tamtym czy 2 lata temu coś tam się kosiło, ale to były tak, żeby przykładowo tata mógł sobie zjeść i później zabierał stery. <laughs> Ale już mi się chyba powoli trochę nudzi. Teraz też zrobiliśmy tak jakby dodatkowy silos, przerobiliśmy tam garaże, że tylko przyjeżdżam przyczepo i kipluję. Bo tak to też walimy to w biny. Nie no, ładnie jest. Aż cieszy oko. Cały rok się na to czekało. No i tutaj jest właśnie. Ale to nie wiem, tak samo tak jakby przejazdami, gdzie trafiają się te właśnie chwasty. On tak jakby no na wiosnę widać było, że siadł. Tylko on ma taki duży korzeń. Częściowo też wyrywałem na tamtych wcześniejszych działkach, co dzieli szosa. Tylko też nie wiem, tak jakby ostatni semestr studiów. No i musiałem zakończyć temat edukacji i nie miałem jak w sensie powyrywać tych chwastów. No tam już nie było. A tutaj na tych większych działkach już nie miałem czasu się za to zabrać. O, ciut wyżej, bo tutaj gdzieś lekka kolejna po właśnie nawożeniu. Też mieliśmy w sumie to mokro i zimno wiosnę.
Później była chwila przerwy od deszczu, no i tu na naszych ziemiach to jest odczuwalny ten tak jakby brak wody. Jak już występuje, no to na mocniejszych działkach, w sensie na lepszej bonitacji, no to ona sobie radzi, ale no w sumie jak będziemy kosić jeszcze tam, tak jakby u nas, jak to się nazywa, pastwiska, to wam pokażę pszenicę, gdzie jest właśnie już przyrożona i mówię, ten sam oprysk, to samo nawożenie, stanowisko też po rzepaku tam było. No tylko jak jest taki plac, że jest ładna, to zaraz jest tak jakby wypalone. Chwila, chwila. No i właśnie chwilę tak jakby się troszkę lekko przycinam, ponieważ no staram się kosić jak najniżej, żeby później było dobrze w uprawie pożniwnej. No tu jest ciut słabsza, ale właśnie zaraz wjeżdża się w mocniejszy plac. No mówię, tu mamy różne rodzaje, taka jakby mozaika. No ale cieszy oko. Cieszy też z tego powodu, że właśnie cały rok starań coś oddaje. No, tylko cena. <laughs> Cena jest no już bez komentarza, bo ci, co sobie się zajmują rolnictwem, wiedzą, jaka jest sytuacja. Niby coś ceny nawozów spadły, ale to nie wiem. Tutaj już widzę, że też nie podebrałem. Jest z samego końca.
No i też jest, on posiada poziomowanie headera, ten kombajn. I jest to <laughs> bardzo użyteczna funkcja. Nie wiadomo jakiego headera on nie ma, ale właśnie jak mamy gdzieś pagórkowate pole, czy właśnie jakieś nierówności, no to już elegancko możemy sobie lewo, prawo regulować. No i teraz kurde właśnie no to jest to, jak już ktoś się dłużej koszeniem zajmuje, no to on już mniej więcej widzi sam po headerze, na jakiej właśnie wysokości jest. A ja jeszcze lewo, prawo. No to jest dobrze sobie zobaczyć z prawej strony czy z lewej. Na jakiej właśnie on jest wysokości. Też dużo osób u nas atakuje rzepaki. Nie każdy wjechał wtedy co my. No i dzisiaj coś też burza nadają. Z informacji z pierwszej ręki od żonki mam, że już w Rzeszowie pada. Z Rzeszowa do nas jest gdzieś około 100 km, jest 15. No lepiej, żeby nie było teraz. Ale no to znowu na gryki, prosa, owsy też się przyda. Ale znowu tak jak na pszenicę, to kosimy, żeby złapać te parametry. A raczej powinna przejść w konsumpcji, ale zobaczymy. Ta przejdzie, ale znowu na tych wcześniejszych działkach, co wczoraj właśnie były koszone, no to tam widać było, że jest słabsza. Będzie widać, co też waga na skupie pokaże. No i jakie parametry będzie miała. Tutaj jest właśnie jeszcze później tak jakby klin taki, tam jest chyba hektar 70 z tego co się orientuję. I tam później pojedziemy kosić. Także chwila przerwy, telefon i